Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i wracam dzisiaj z odcinkiem dotyczącym skoku kwantowego w ramach serii Manifestacja 2.0, gdzie opowiem Wam tak naprawdę, czym jest skok kwantowy, jak się ma do tego światło, jak ważne jest pojęcie linii czasowych i jak to wszystko wiąże się z osobowością mnogą. Kochani, zacznijmy od podstaw. Bardzo dużo mówi się o skoku kwantowym. Wiele nazw jest zapożyczonych. Słyszałam quantum leap, quantum jump i tak dalej. Do wielu określeń, które nie są naukowe, to już można powiedzieć weszło do mainstreamu. Natomiast skąd to się wzięło? Przede wszystkim należy sobie powiedzieć, czym jest skok kwantowy. I skok kwantowy jest to nagła zmiana poziomu energetycznego. Nagła zmiana poziomu energetycznego. Kochani, skok kwantowy wziął się ze świata mikrocząstek, ze świata atomowego. Jak wyobrazicie sobie jądro atomu, w którym macie protony, neutrony, to kiedyś w szkole uczyli nas, że na powłokach walencyjnych poruszają się elektrony. Tych powłok jest więcej. Ale tak, żebyśmy sobie zrozumieli, skąd ten skok kwantowy się wziął, to wyobraźcie sobie elektron, który sobie biega tutaj na powłoce walencyjnej i uderza w niego foton, czyli porcja światła. Elektron pochłania foton, zmienia swój stan energetyczny i przeskakuje na przykład na tą kolejną powłokę dalej od jądra. I w drugą stronę, jeżeli elektron emituje foton, również zmienia stan energetyczny i może wrócić na tą samą powłokę. Kochani, jak do tego się ma światło? Ano światło, budulec naszego świata. Dzięki światłu słonecznemu wszystko tutaj na planecie Ziemia egzystuje. No i w Układzie Słonecznym. Ale światło wykazuje taką podwójną, dualną naturę, bo zachowuje się jak fala, fala elektromagnetyczna albo jak strumień fotonów.
Czyli jak nikt nie patrzy, tak w cudzysłowie oczywiście, to mamy falę, a jak patrzymy, to mamy cząstki. Zaraz to wytłumaczę na przykładzie efektu obserwatora. Kochani, jak do tego wszystkiego, jak do tego skoku kwantowego, gdzie elektron zmienia położenie na powłokach dzięki na przykład fotonowi porcji światła, jak to się w ogóle ma do linii czasowych? Ano, jeżeli wyobrazimy sobie linie czasowe w postaci wielu równoległych rzeczywistości, to tak jakbyśmy, kochani, na każdej częstotliwości, na każdej linii, tutaj 1, 2, 3, 4 i tak aż do nieskończoności, odgrywali film. Tutaj jesteśmy zdrowi, tu jesteśmy bardzo chorzy, gdzieś pomiędzy mamy częściowe problemy ze zdrowiem. Tu na przykład mamy fantastyczną pracę, tu pracy nie możemy znaleźć i tak dalej. I te linie czasowe są jak film. I w zależności od naszego poziomu energetycznego my jesteśmy albo tu, albo tu, albo tu. I przez większość czasu, ponieważ ten poziom energetyczny nie zmienia się w większym zakresie, to jesteśmy w pewnego rodzaju paśmie. I zmieniamy sobie tą częstotliwość nawet kilkanaście razy, czy nawet kilkadziesiąt razy na sekundę, ale te rzeczywistości są tak zbliżone do siebie, że my w ogóle nie widzimy, żeby się coś zmieniało. Dopiero jak wyobrazimy sobie coś takiego jak pasma, kolektywne pasma z liniami czasowymi, to są częstotliwości. W ten sposób. O. I mamy pasma częstotliwości w środku, linie czasowe. To my zauważymy zmianę, jeżeli przeskoczymy na przykład z tej linii czasowej na tą. I nagle okazuje się, że my robimy kolektywny skok i zmienia się na przykład data lądowania na Księżycu. Albo pamiętamy coś z jakiegoś filmu i zupełnie to inaczej było. Taka bardzo duża, zauważalna zmiana, skok kwantowy pomiędzy częstotliwościami dla ludzkiej świadomości, to jest efekt Mandeli.
Są ludzie, którzy różnie pamiętają pewne wydarzenia i to nie jest tak, że spaliśmy wszyscy na lekcjach historii, tylko nauka pokazuje, że każdy człowiek mógł żyć w innej kolektywnej rzeczywistości. To, co się dzieje teraz, zwłaszcza od 2021 roku i ma to potrwać do mniej więcej 2032 roku, linie czasowe zaczynają się zbiegać w jednym punkcie. Tak jakbyśmy sobie wyobrazili to, że ludzkość, ludzka świadomość ląduje na dworcu. Wyobraźcie sobie, że cała ludzkość zjeżdża się na przykład do Warszawy na dworzec centralny i tam będzie się przesiadać. Czyli wszystkie linie czasowe zbliżają się do siebie, ludzie dokonują wyboru czy 3D, 4D, 5D i tak dalej. Na jakiej częstotliwości będą operować, czego chcą doświadczać i potem po 2030 roku około będziemy znowu się rozjeżdżać na liniach czasowych i te skoki kwantowe będą wymagały dużo więcej wysiłku. Jak wszyscy będziemy w jednym paśmie, to możemy śmiało wybierać te częstotliwości niskim kosztem energetycznym. Jak linie czasowe się nam rozjadą, to będzie bardzo ciężko przeskoczyć z jednej rzeczywistości do drugiej. I to się dzieje teraz. To jest ten tak zwany shift of consciousness, to przesunięcie w ludzkiej świadomości, gdzie my kolektywnie decydujemy, na jakiej częstotliwości, czy 3D, 4D, 5D będziemy wibrować i doświadczać. Kochani, tak jak mówię, skok kwantowy wyszedł od elektronu przeskakującego na powłoki. Metaforycznie jesteśmy w stanie przedstawić siebie, ludzką świadomość, która przeskakuje i wybiera linie czasowe. Natomiast co jest jeszcze kluczowe? Kochani, my na tak zwanym paśmie, jako ta świadomość, możemy doświadczać różnych częstotliwości. I to, co jest szalenie ważne, to my jako ciało, albo inaczej nasze ciało, ma możliwość zestrojenia się z różnymi częstotliwościami. I na różnej częstotliwości mamy osobowość pierwszą, drugą i trzecią.
I teraz wyobraźcie sobie, że my jako ludzie jesteśmy jak odbiornik radiowy z antenką. Tu są pokrętła, ja jeszcze pamiętam pokrętła do ustawiania częstotliwości. Teraz tu już tak jak w telewizorze klikamy pilotem i zmieniamy kanał. Natomiast transmisja na różnych częstotliwościach, na przykład czy to jest radio Z, czy to jest radio RMF, czy to jest radio jeszcze jakieś inne, to kochani, ta fala radiowa o danej częstotliwości jest emitowana cały czas. Pytanie, na co my się nastrajamy? Czy na Z, RMF, Classic? <laughs> Co tam preferujecie? Natomiast jak to się ma do człowieka? Kochani, osobowość mnoga. Dobrze już zbadany fenomen i kochani, publikacje i informacje, z których korzystam i Wam tu przedstawiam, znajdą się w opisie do filmu. Także tam zamieszczam wszystkie informacje, publikacje naukowe, książki, z których możecie sobie sprawdzić, skąd pochodzą informacje. Ale okazuje się, że ludzie, którzy mają zaburzenia osobowości, to potrafią mieć kilka osobowości w jednym ciele i okazuje się, że tak. Jedna osobowość ma na przykład wadę wzroku, druga osobowość ma alergię, a trzecia, i to był hit, jak to przeczytam, ma cukrzycę. I w zależności od tego, jaka osobowość jest jakby channelowana czy odbierana przez ciało, tak cała biologia się do tego dostosowuje. Jeżeli nie słyszeliście o tym, bo to jest klasyfikowane jako no po prostu choroba, tak? Więc jeżeli nie słyszeliście jeszcze o tym, to polecam poczytać i będziecie mieć przypisy, bo jest to zjawisko fenomenalne, gdzie no, dowiadujemy się, że stan naszego ciała zależy od naszej osobowości, tak? Jest to naprawdę fenomen i polecam się zapoznać z tym, bo jest to niezwykle ciekawe i pokazuje, jak duży wpływ na przykład na choroby możemy mieć. No bo to jest niesamowite, że jedno ciało, a jedna osobowość ma wadę wzroku, druga ma cukrzyca, trzecia jeszcze nie wiadomo co. Są to niesamowite rzeczy, ale pokazują, jak dostrojenie się do odpowiedniej częstotliwości powoduje zmianę biologii i jest bezpośrednio powiązane z liniami czasowymi i z poziomem energetycznym. A poziom energetyczny, tak jak już mówiłam, to możemy sobie mierzyć poprzez pole serca.
i mierzy się to na EKG. No i poziom energetyczny, czyli fala elektromagnetyczna naszej głowy, to możemy mierzyć na EEG, tak? Wszystko to jest kwestia zmierzona i sprawdzona. I teraz tak, o osobowości mnogiej powiedzieliśmy, a teraz jeszcze jedna fenomenalna rzecz, która spowodowała z kolei moje poszukiwania od nauki do duchowości i nazywa się to efekt obserwatora. Słuchajcie, już w XIX wieku Thomas Young wykonał doświadczenie z podwójną szczeliną, szczelina pierwsza i szczelina druga, gdzie puszczona była wiązka światła na tą przeszkodę z dwoma szczelinami i co się okazywało? Jak ktoś obserwował eksperyment, człowiek albo detektor, w późniejszych wersjach był to detektor, to światło zachowywało się, jakby było cząstką. Czyli mniej więcej 50% pojawiła się fotonu tutaj, 50% tutaj. I tak, jedna cząstka sobie biegła tu, potem druga tu, raz tu, raz tu. Natomiast jak nikt nie patrzył, nie było obserwatora, to światło zachowywało się jak fala i pojawiał się wzór falowy, tak zwane prążki interferencyjne na ścianie. To jest niesamowita rzecz. Słuchajcie, efekt obserwacji eksperymentu i naszej rzeczywistości zmienia zachowanie budulca tej rzeczywistości. To już nie tylko fotonów, ale też elektronów, bo to doświadczenie powtarzano wielokrotnie w różnych wariantach, z różnym natężeniem światła, kombinowano na różne sposoby i dalej nikt nie jest w stanie wytłumaczyć, jak to się dzieje, że cząstki obserwowane są falą, a cząstki, albo inaczej światło, które obserwujesz, pokazuje się w postaci fotonów, nie patrzysz, to jest fala. Jest to coś, co mogę tylko powiedzieć wow. <laughs> I ten efekt obserwatora, ten eksperyment spowodował nie tylko miłość i rozbudził tą miłość i pasję we mnie do fizyki kwantowej i do tych wszystkich cudów, które się dzieją na poziomie mikro, ale też skierował mnie w kierunku duchowości, Bo w duchowości już od tysięcy lat nauki wschodu mówią o jednej wielkiej iluzji naszej rzeczywistości i tak naprawdę cała mechanika kwantowa pokazuje nam, że wszystko, co obserwujemy naszymi oczami, to rozumiemy świat inaczej niż powinniśmy, bo kochani, my mamy percepcję opartą na pięciu zmysłach, tak? Widzimy, słyszymy, czujemy, możemy smakować, mamy zmysł dotyku. Ale to postrzeganie rzeczywistości jest bardzo daleko od tego, co tak naprawdę się dzieje. Bo jak nikt nie patrzy, to wygląda na to, że rzeczywistość jest pewnego rodzaju falą prawdopodobieństwa. Istnieje sobie pewna częstotliwość i dopiero jak my się dostrajamy energetycznie, to w tą rzeczywistość nurkujemy. No i tak od naszego poziomu energetycznego, naszych myśli, emocji zależy to, gdzie jesteśmy, na jakiej linii czasowej i czego będziemy doświadczać. Takim dla mnie wprost dowodem na to wszystko jest właśnie ta osobowość mnoga i to, jak nasze ciało dostosowuje się w sposób gwałtowny do częstotliwości i do osobowości, która jest odbierana przez ciało. Czyli to są też rozważania Bruce'a Liptona, to są też rozważania Joe Dispenzy, którzy pokazują, że w pewien sposób ciało ludzkie i białka, które mamy w organizmie, działają na zasadzie takich radioodbiorników, które ściągają naszą osobowość, tak? Piękne tematy do rozważenia. Kochani, w kolejnym odcinku, jeżeli macie ochotę, możemy przejść przez temat linii czasowych, bo on jest bardzo duży, zwłaszcza jeżeli teraz dzieją się zmiany z tego 3D do 5D. I kochani, to jest tylko i wyłącznie nazwa, a to jest po prostu poziom częstotliwości, nic innego. To jest kwestia wibracji kolektywnej, tego, czego będziemy doświadczać. To Wam chciałam powiedzieć o skoku kwantowym, tak w prostych słowach. To jest oczywiście uproszczony model, bo wiemy, że atom, który zaprezentował Bohr chyba już w XX wieku, to wiemy, że to tak nie wygląda teraz i ten model, który jeszcze ja się uczyłam w podstawówce na chemii, to no, nie wygląda tak i że nawet ten elektron jest rozsmarowany na powłoce walencyjnej i jest falą prawdopodobieństwa i efekt obserwacji zmusza elektron do tego, żeby powiedział: halo, tu jestem.
To jest niesamowicie ciekawe, to jest nauka, światło jest czymś niesamowitym. Dalej nie wiemy, co to jest. Możemy sobie nazywać falą elektromagnetyczną, ale powtarzając za profesorem Andrzejem Draganem, wielkim umysłem, wielkim fizykiem naszym polskim, no my podstawowych rzeczy nie wiemy. Nadajemy temu piękną nazwę, ale nie rozumiemy, czemu się tak dzieje. A w skali mikro to nasza logika w ogóle, w ogóle przestaje działać. Kochani, no nie mówiąc o tym, że my widzimy tylko tam 1 chyba procent światła widzialnego w takim spektrum widzimy, więc można śmiało założyć, że 99% rzeczywistości jest dla nas niewidzialna. Także no, nasze zmysły są, krótko mówiąc, niesamowicie ograniczone. Kochani, bardzo Wam dziękuję. To Wam chciałam przekazać na temat skoku kwantowego i jak kwantowo skakać, zmieniać poziom energetyczny też Wam mogę poopowiadać, jeżeli będzie takie zainteresowanie. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie, o czym chcecie słuchać. W poprzednim komentarzu napisaliście, że zeszyt jest ok, więc zostałam przy zeszycie, bo słuchajcie, jako były wykładowca, no jestem przyzwyczajona do tego, że siadam i piszę albo w zeszycie, albo na tablicy. Więc jest to bliska mi koncepcja. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli macie pytania, zadawajcie. Dajcie znać, co Was interesuje. Jeżeli są tutaj lekarze, psychiatrzy, psycholodzy, słuchają, to mogą nam więcej powiedzieć o tym zaburzeniu dysocjacyjnym, bo jest to też bardzo ciekawy temat o tej osobowości mnogiej. No i co? Zapraszam do dzielenia się przemyśleniami, dyskusji. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam po więcej i jak zawsze do zobaczenia.